Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i dziś sobie przetestujemy około siedemdziesiąt nowych zwierzątek do Minecraft. Około pięćdziesiąt z nich to są lądowe zwierzątka, a pozostałe prawie do siedemdziesięciu są to rybki. Więc zaczniemy sobie od zwierzątek lądowych. Tutaj mam przygotowane shulker boxy i pierwsza część z nich, więc polecimy sobie po kolei. Z tego co wiem, to także tutaj są jakieś latające nowe zwierzątka, ale zacznijmy sobie po kolei. Bizon pisało. A, jest to bizon. Kiedyś na survivalu na modach widziałem bizony, ale wyglądały one zupełnie inaczej i mają sporo serduszek. Jakby co, to jest paczka modów, więc tutaj chyba jest kilka modów pomieszanych ze zwierzątkami, więc nie wiem, może będą powtórki. Kolejne zwierzątko, jednoro... jednorożec. <laughs> Nosorożec. Jak fajnie jeszcze kiwa główką. Ten róg jest zdecydowanie zbyt duży. W rzeczywistości chyba aż tak to nie wygląda. To ty takie dźwięki wydajesz? E, szczerze mówiąc, jakby minecraftowe żabki są sto razy lepsze, więc ta jest bardzo kijowa, nie podoba mi się. I dziwne oczka ma. Kolejny emu. Czy to fajnie wygląda? Jakby kiedyś dostaniemy strusie do Minecrafta, bo są obiecane na sawannę, ale czy wariant emu byłby spoko? W sumie konie też mają wiele swoich wariantów. Dalej mamy tukan. O, ptaszki właśnie tutaj także będą. By bardziej pasował do dżungli czy coś, ale nie wiem, czy on coś by oferował, coś ciekawego. Mrówkojad? Ej, w sumie... A nie, to termity były. No tak, bo na sawannie też mają być termity, więc takie mrówkojady, termitojady yy, by pasowały? W sumie nie wiem, czy mrówkojady także jedzą termity, czy tylko mrówki. Nie wiem, mi się zdaje, że chyba czymś innym też będą się żywić. A, tego już sprawdziliśmy. Anakonda! Dobra, takiego węża jeszcze w Minecrafcie nie widziałem. Nie jest zły. <laughs> Jaki zły. Fajny pomysł. Co jest? Ej, oni się biją! Jak go zgniótł! Co tu się dzieje? Tak go wystrzeliło? Tam pływa aligator. On nie jest ode mnie. On po prostu tam się zrespił. Czyli też spotkamy aligatora. Ale jaki agresywny żółw! Ej! Ale on taki rozgnieciony jak placek, ty. <laughs> Jak to chodzi? Weźmy jeszcze jednego. Bijcie się, kto wygra? Skrupiak czy płaz? Pokonał go, no ale tamten go trochę uszkodził. Dobra, kolejny. Wrona. O, nom, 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 jakoś słabo wygląda. Dobra, tutaj przed chwilą ten żółw zaatakował mrówkojada. Pokaż mi to jeszcze raz. Co on taki zielony się zrobił?
No i czemu się nie bijecie? Przed chwilą się bili, ej. O! Zobaczcie, jak ustał na dwóch nogach. <laughs> Jak ten się rozłożył. Dwa naraz zdechły. I mam kolejne jajka. To jest ślimak? Jaki przerośnięty. Śluz zostawia coś podobnego jak ten ma. Bałwan. Jaki dźwięk fajny. Trochę miodku takiego. Uuu, to spowalnia. Nie no, ten ślimak wygląda trochę jak z jakiegoś Czarnobyla. Może na jakichś dziwnych biomach by przypasował, albo do innego wymiaru? Co to jest? Jak to się nazywa? Legada Monkey. Eee... A, to jest małpa! Od tyłu tak trudno było zobaczyć to. Trochę to wygląda jak pies. Jeszcze, jeszcze tak ogonem macha. Ty masz swój mały wariant? On ma swój mały wariant. Jaki słodziak. Może to jest pawian? Co ty robisz? Banana slug? Co to jest? To też jakiś ślimak. On jeszcze usiadł jak pies. Ale czekaj. O! Osiągnięcie dostałem. Ale jaja ty. A czekaj, to też ma swój mały wariant? Pokaż ty mi. Chyba wszystkie mają swoje małe warianty. Ej, ale jaja. Pokaż mi jeszcze żubra. Jaki mały. Dobre, dobre to jest. Kolejne coś. Orzeł? A pokaż ty mi, czy ptaki też mają małe warianty. Mają. Dobra, orzeł mi się podoba. Skunks! O! Psika, psika czymś. Aha, ale to jest ten efekt od... Nie złotej rybki. Yy, od rozdymki. Kolejna? Myszoskoczek? Tak, pokaż mały wariant. Czy to do Minecrafta pasuje? Nie, ale fajny model. Wygląda w sumie jak Pokémon do Minecrafta. E, latająca wiewiórka? Bo była taka. Pokaż tym, jak latasz. O kurde, ty! Jak trzyma się na drzewie. <laughs> Dobra, to jest pomysłowe. To mi się podoba. Kolejny. Jak jebnął. Jak to się nazywa? Gigant Squid. Jakie dźwięki ma. Pokaż ty mi we wodzie go. Pływasz? Jakiś atrament masz albo mały wariant? Nie, duży się zespałnił. To jest jakaś ryba, ty. Ej, jak mu się oczy wysuwają. Są chyba takie ryby w rzeczywistości. Bardzo fajny pomysł. Kolejna dziewiątka. E, e, to też chyba jest jakaś kałamarnica. I drugi rodzaj żółwia. Bardziej do endu byś pasowała, czy coś. E, to nie jest kałamarnica, tylko ten, e, taki żelkowaty. E, zapomniałem nazwy. O, meduza. Dobra, mamy tutaj... Ale jakie dźwięki. A, ty masz różne kolory. Dlatego tamten żółw także takim innym był kolorze za drugim razem, okej. Motyl.
Masz mały wariant? Nie masz mały wariant. To? To jest sowa? Co ty masz takie dziwne oczy? Nie wiem, czy to jest sowa, ale dziwnie to wygląda. Jaki wytrzeszcz ma. A to? Wilk? To jest fenek? Kto się gryzie? No wygląda jak fenek, czyli taki lis yy, pustynny. Albo na Badlands. Ostatnio jeszcze to proponowałem w filmiku. Dobra, kolejny Blue Jay. Czyli to jest rodzaj ptaka kolejnego, okej. Ło! To ślimak? Ty umierasz i się płaski robisz od razu. A może to jest jakiś podwodny? Galaretkowate coś pod wodą, co żyje. Nie mam pojęcia. A to? Co to było? A to jest zwierzątko. Ej, to ma tego spurbluma na sobie i wygląda jak ten, jak azalia. Czyli pewnie... O, tu Marie. Czyli pewnie to występuje w bujnych jaskiniach. Kolejny? Kajman, o! Ale to nie jest ten sam aligator, który tam wcześniej we wodzie pływał. Masz mały wariant? Chyba nie. Dwa naraz! O nie! Nie żyjcie go! O. Skoro jesteśmy koło wody, to teraz sobie sprawdzimy rybki, jakie są. A, zwykła rybka. Bardziej te rybki pewnie będą wyglądać jak kolejne warianty rybek tropikalnych. Ło! Tego się nie spodziewałem. To jest jakaś magiczna meduza. Raczej pasuje ona do endu albo do jakiegoś innego wymiaru. Ej, to jest ten? Rozdymka czerwona? Tak, czerwona rozdymka. Ej, to jest fajne, żeby rozdymki miały swoje inne kolory. Eee... Mamy agresywnego moba. O, jak to wygląda? Czekajcie, wyrzuć mi to i daj mi to. Lava pufferfish? Jaki ty mi efekt dasz? Zatrucia? Lava Vision? A co jeżeli ten pufferfish to on pływa w lawie w netherze? To byłoby dobre. Ale pokaż mi jeszcze raz to. To jest jakiś po prostu strażnik wodny. Jeszcze ma trójząb, ale te naramienniki są dobre z tych muszli łodzika. Zarąbiste. Glowdin? Nie wiem, dziwnie się zachowuje. Czemu tak bokiem pływasz? To chyba gdzie indziej musi żyć, nie we wodzie. Mały tu się zrespił. Jaki świecący! Glowstone dust. Ej, może faktycznie te ryby żyją w lawie w netherze. Kolejny? Tak, to też musi być jakaś piekielna ryba. Ona się tu gotuje w tej wodzie. I paruje. To ostatnie dziewięć podwodnych rybek. Ryba szkielet. Ale to wygląda jak ten, yy, rekin miecz. Kolejna ryba szkielet. Ciekawe. Może to od jakiegoś biomu jest. Bo w sumie tutaj są mody Caves Alex. Yy, I on zawsze ma takie fajne biomy. Tu jakie czarne jest? To jest kostka lamy. Kostka lamy. Kostka magmy. Jaki agresywny. Dobra, to jest fajne. Taką rybkę bym chciał agresywną w Minecraft. I ostatni podwodny? A, kolejna zwykła rybka, tylko inny wariant. Dziobak. Jak ty się nazywasz z angielskiego? Platybus. Ciekawe, czy bobry będą.
O, mewa. Dobra, mewę akurat bym chciał w Minecraft i ta jest dobrze zrobiona. Podoba mi się na pierwszy rzut oka. Na plażach by żyła. No, żeby były ciekawsze. Seal, y, czyli to jest ten, y, foczka. <laughs> Ta jak bokiem leży. Jakby się narąbała. <laughs> Ej, ta też może bokiem leżeć. O, ta animacja jest genialna, ty. Dobra, to mi się podoba. O. Jakaś czapla? W coś w tym stylu? Nie ma swojego małego wariantu, okej. Dalej. Mrówka? Albo termit. A taki duży? A pokaż mały wariant. Nie, nie masz małego wariantu. Pantera? E, jak to się nazywa? Snow Leopard, czyli śnieżna ta... E, leopard to był ten, lampart chyba. Mały wariant? Jaki kotek fajny. Jakby zwykłe oceloty są dość nudne, a jakby miały chociaż takie fajne animacje, to te oceloty byłyby sto razy lepsze. Oraz inne warianty kolorystyczne, na przykład taki siwy z czarnymi plamkami. Kolejny? Małpa. Eee, taka zwykła. A, inny wariant się zrespił. Jaka fajna mała małpka! No co mi małpki atakujesz? Złota małpka. Ej, w sumie miało być kiedyś złote małpy w Minecraft. Tylko wtedy panda wygrała te, te głosowanie w Chinach. Albo w Japonii. Eee, to nie jest krab, tylko ten, homar, o. W sumie, gdy kiedyś dostaniemy kraby na bagnach, to w sumie homary też by mogły być, jako taki ich drugi wariant. To by mogło pasować. O, krowa w innym ubarwieniu. Mały żółwik. Dobra, te żółwiki ja znam. Na survivalu na modach kiedyś takie były i one mają swoje inne warianty kolorystyczne. Eee, nie? Ale ich mały wariant. Może to od biomu zależy. To jest jakiś miś koala? Jak to się nazywa? Tasmanian Devil. To jest ten tasmański diabeł? Jesteś agresywny? Ło! Dobra, jest agresywny. Na, na to wychodzi tasmański diabeł. Pomysłowe. To jest ten szopracz. Czemu twoja dupa jest tak wysoko, a przód tak niski? Dziwnie to wygląda. A, słoń! Dobra, słoń jest spoko. Na sawannę w sam raz bym zobaczył, tylko te uszy wyglądają strasznie dziwnie. E, dalej, grizzly. Jest panda, jest polarny miś, a nie mamy zwykłego misia, najbardziej klasycznego. Może kiedyś też się doczekamy w Minecraft. Mały wariant jest. Jeszcze pokaż ty mi mały wariant słonia, jak wygląda. Mm, też takie dziwne uszy ma. Okej, to jest tiger. Jak fajnie leży. Jak mi się oczy czerwone zrobiły. Eee... Czemu jesteś nawiedzony? Ten po wozie biega. Jak szybko, co jest grane? Ale że jak to jest zrobione? Że to niby się zaczaił na jakąś zwierzynę i się zrobił niewidzialny w tym czasie? A jest ryba, ryba młot, o! Tutaj Marii. No tak, bo w sumie nie mieliśmy tutaj rekinków jeszcze. To jest co? Jakiś upierzony ptak? Jakiś szybki. Może to jest ten od pędzi wiatra. Struś pędzi wiatr. Świerszcz? Ło!
Dobra, ta animacja była fajna, jak on atakuje. A to? A mały wąż. O, anakonda lepiej wyglądała, ale w sumie ten wąż nie jest najgorszy. Łoty! One się nie lubią, ewidentnie. O, jaki mały wąż! To jest grzechotnik! Ale fajne! A ten sobie chilluje, ma wywalone, a niech się gryzą. Ja teraz muszę drzemkę walnąć. I ostatnie dziewięć jajeczek. Komodo Dragon. O, to jest tutaj opisane. Ale na polski on po prostu Komodo się nazywał. Coś w tym stylu, ale <laughs> każdy wie, o co chodzi. Dalej mamy. A, jakiś mały ptaszek. Wy tańczycie? Pokaż mały wariant. Czy one walczą o terytorium? Czemu małego atakujesz? One atakują swoje dzieci, ty! Porąbane! To jest... A, kangur. Pokaż mały wariant. Szkoda, że nie trzymasz go w swojej torbie. Kolejny? Co jest? Waleń? Wieloryb? Weź pływaj, weź się ruszaj. Pokaż mi mały wariant. O, te się ruszają. Jakby miały własne dźwięki, takie ambientowe do oceanów. O, to coś takiego chętnie bym zobaczył. Żeby czuć taki dreszczyk y, stresu, kiedy byśmy przemierzali dna oceanów. Dalej? Gazela, czyli bardziej takie egzotyczne zwierzątka idziemy. Jeszcze mały wariant. Jaka słodka gazela! O matko boska. O, to jest ten krokodyl, którego wcześniej widzieliśmy. Pokaż mały wariant. Ciekawe, czy one też składają jajka, żeby się wykluć. Eee, jakie fajne, malutkie. O. A, mucha. A mała mucha jest? Pokaż małą muchę. Nie wszystkie takie są, chyba. Nie wiem, nie widzę różnicy. To jest ten, jak to się opisane? Mimik Octopus. Mimik, bo on dostosowuje się do dna oceanu? Czy jak to wygląda? Kuźwa z tymi wielorybami. Pokaż mi tu. Ty zmieniasz kolor? Wy się nie lubicie? Tak, zmienił kolor. W zależności gdzie się znajduje. Teraz wygląda jak piasek, a teraz jak trawa. Ej, to jest pomysłowe. I ostatnie zwierzątko? Orka. Orki z Majorki. Chodźmy tutaj, żebyście się tam nie pokłócili z tymi wielorybami. I małe warianty? Są małe, weźmy ich więcej. O! Genialne, podoba mi się. Może byście chcieli kolejny filmik tego typu, tym razem z agresywnymi potworkami, bossami, mutantami. Zobaczę, co uda się znaleźć. Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Lajkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco i do zobaczenia.